Zero. Między milionów minus a plus miliardów bilionów stoi nijakie, nic nieznaczące zero. Biedne. Tak mało miejsca zabiera. Po prawej dobro, po lewej zło. Ten wybór człowiekowi od zawsze doskwiera. Dziwne pragnienia nam towarzyszą, by być neutralnym zerem. Nie czuć, nie myśleć i nie wybierać, bo wiemy, że w każdym wyborze jest coś, co nas oskubie, zaboli. To konsekwencje wyboru, które zmieniają czasami człowieka, jak żonę Lota, w słup soli. Ale to zero niesie nadzieję. Bez niego nie byłoby milionów, miliardów, bilionów. Nauka z tego wypływa o sensie zera i że każdy ma szansę na powrót do Ojca domu.